Reprezentant pobliskiego Białogardu Marek Woroncow po konferencji prasowej przed F E N osiemnaście. Zapytam Ciebie to samo na początek co poprzednika, czy w jakimś sensie takie konferencje, no daleko nie miałeś, więc miałeś łatwiej, ale czy gdzieś tam ten wyjazd, takie zaangażowanie się w takie promocyjne działania, czy one Ciebie wytrącają jakoś z tego rytmu, powiedzmy, kiedy powinieneś łapać świeżość w ostatnich dniach? Ja będę trzymał.
No z, te, z tego względu, że mam praktycznie pod domem, to nie mają żadnego wpływu, a wręcz przeciwnie, nawet delikatnie nakręcają, bo taka otoczka fajna i zaczyna mi się podobać.
Czyli klimat, jakby ta otoczka właśnie medialna F E N osiemnaście, zdecydowanie.
Tak, nakręca mnie do działania.
Filip Tomczak, z którym, z którym się zmierzysz, on niedawno, stosunkowo niedawno przegrał z Marcinem Naruszką. Powiedz, co ten jego ostatni pojedynek właśnie, bo to był jego ostatni pojedynek, z tego co pamiętam właśnie, na koncie. Co on tak naprawdę tobie podpowiedział? To była jego jedyna porażka.
Właśnie to była ostatnia i naj, jego najlepsza walka z tych wszystkich, co tam yy, przeglądaliśmy.
No, Marcin to wymagający rywal.
Tak, i widać naj, bardzo duży progres w tej walce zrobił. No i co mogę powiedzieć? Widać, że jest strasznie silny fizycznie. Dąży do klinczu, no i, i tyle.
Powiedz w takim razie, ja rozmawiałem wczoraj z Marcinem Łazarzem, powiedział również z Białogardu, który jest twoim sparring partnerem, najwyraźniej, tak? Pomaga ci gdzieś tam.
Też, też tylko, że teraz nie ma go w chwili obecnej.
Czy... Okej, okay, no właśnie. Marcin powiedział, że właśnie chce tam, a jest za granicą, tak?
Tak, tak, ale teraz jakoś przyjeżdża.
Powiedział właśnie, że chce szybko wrócić, żeby gdzieś tam pomóc ci w tych ostatnich dniach i przede wszystkim pomóc ci w narożniku. Ty powiedziałeś z kolei, że nie będzie w twoim narożniku, to jak to będzie?
No dokładnie nie wiedziałem, którego będzie. Ja wziąłem do narożnika osoby, które były mi bliskie podczas tych przygotowań. Jego nie, niestety nie było tam miesiąc czy półtora. I wziąłem ze swojego teamu, z, z Gold Teamu, wziąłem trenera i tam chłopaków, którzy pomagali mi w przygotowaniach, ale jeśli jeszcze będzie taka możliwość, to postaram się wziąć go. Zobaczymy.
Co możesz w takim razie powiedzieć delikatnie, skoro zahaczyliśmy o temat Marcina, który się niedługo po tobie, tak naprawdę tydzień chyba po tobie, zmierzy z e, Michałem Fijałką w, w Międzyzdrojach, więc to będzie no rewelacyjny pojedynek.
Bardzo, bardzo dobre zestawienie i myślę, że Marcin Łazarz yy, wygra w takim samym stylu, jak zrobił to w Białogardzie.
Mhm.
Z Wojciech Janusz, tak on ma?
Tak.
Że wygra w takim samym stylu.
Okej, w takim razie bardzo dziękuję za dzisiejszy czas. Widzimy się w czwartek i tam porozmawiamy więcej.
Dobra, dzięki.